Siemaneczko, jestem Bartones, widzimy się na stronie CSGO Skins. Jeśli nie oglądaliście wczorajszego odcinka, musicie wrócić, bo to był totalny rozpierdziel. Wygraliśmy chyba około 30 tysięcy, no dychę na koniec przewaliłem, ale 20 koła nadal mam. Dzisiaj teoretycznie mógłbym już za te 20 grać, ale chcę sobie to rozłożyć na kilka odcinków. Dzisiaj mamy tutaj 4000, więc myślę, że spoko. Chcę wam jeszcze przypomnieć o kodzie Bartones, który wam daje 7% bonusu do wpłaty. Przykładowo sobie wpłacacie stóweczkę, macie dychę za darmo plus prawie 5000 punktów, które możecie wymienić na skiny. Pamiętajcie też, że jak płacicie przynajmniej dyszkę z moim kodem, to jesteście w grze o te trzy piękne skinki. Jest tutaj nawet AWP Containment Breach za 320 zł, więc myślę, że się opłaca i pamiętajcie, że jak płacicie sobie więcej niż tą dyszkę, to po prostu macie więcej procent szans na wygraną. Przykładowo osoba, która sobie wpłaci stóweczkę, ma 10 razy więcej szans. Pamiętajcie też o lajkowaniu i komentowaniu, ponieważ bardzo mi to pomaga, a od ostatnich 2 tygodni frekwencja jest kiepska, więc mega was o to proszę. A my tutaj zaczynamy, nie ma co czekać, wbijamy od razu na bitewkę. O kurwa, 20 skrzyneczek. Dobra, szczerze zobaczę sobie to później, czy to wygrałem, ponieważ nie chce mi się tego oglądać. Idziemy dalej, zrobimy sobie bitewkę. Myślę, że Champions Trophy za 1000 zł damy sobie Sherda na 4. Tutaj wystarczy ten bayonet Gamma Doppler i już mamy zajebisty profit, więc sobie dajemy boty i przynajmniej jeden Gamma Doppler, obojętnie u kogo, i już jest zwrotka, ale kurwa tej zwrotki nie ma. Patrzcie to, bitwa za 1000 zł dała 60 zł. Dobra, mamy 3 koła, idziemy sobie dalej. Otworzymy sobie może skrzyneczkę. Tutaj są te nowe, dam sobie na buście i otworzę przykładowo 3. 250 zł daje nam 170. Sprzedamy, jeszcze raz otworzymy. Tutaj też minus i ostatnia. Minus i przedostatnia i ostatnia, dobra. Jest minus, słuchajcie. Bijemy, nie, tu jest tryb shared. Nie chcę tego robić, jak już to na Jester Mode możemy shareda, ale to może później. Zrobimy sobie bitewkę. Damy sobie eleganty na buście, przykładowo 6 na 2, tryb standardowy i zobaczymy, co tutaj fajnego nam wypadnie. Bocik Alex, no i sprawdźmy. Pierwszej no dla Alexa i to grubo. Stówę ma różnicy, chyba że to jest drogie. O kurwa, USP Factory New za 400 prawie. I jeszcze ten biały też jest drogi. Ile kosztuje? 200. Dobra, zajebiście. Bitwa już jest na plusie. Mam jeszcze 3 skrzyneczki. Jeszcze Man of War za 230, zajebiście. I tutaj wypada nam Paladyn. No Paladyn 45 zł, spoko dobije. I ostatnia, no kiepsko. Kiepsko, ale i tak bitewka jest wygrana i jest na plus 350 zł ponad. Albo nawet więcej. Dobra, sprzedajemy sobie to. Mamy 3 koła. Wbijemy sobie tutaj może bitewka na 3, 3 skrzyneczki i zobaczymy. Z pierwszej, no tutaj chyba nikt nic ciekawego nie ma. Mamy najwięcej, ale to nas tutaj nie ratuje, ponieważ jedna skrzynka może wszystko zmienić. Ok, wygrywam i teraz elegancik Uwaga, mamy to. Mamy to, choć bitewka jest na minus, tak jest. 3 dychy na minus, idziemy sobie dalej i dołączymy może tutaj. Bitewka za 114 zł, 6 skrzyneczek, tryb underdog. Musimy mieć mniej z pierwszej chyba dla ziomka. No powiedzmy, że tyle samo dostaliśmy. Entry Fraggers daje też porówno. No wszystko to samo leci, słuchajcie. Wygrywamy to, ale to jest tylko 7 zł różnicy, więc oj, teraz chyba mamy więcej. Tak jest, 4 zł i uwaga, z tej ostatniej chyba nic się nie zmieni. No nie, no przegrywamy to, a bitewka chyba nawet nie będzie na plus. Jebać. 2800 prawie. Zróbmy coś ryzykownego. Myślę, że Fever nie, ale damy sobie może X na buście 5 sztuk. Myślę, że spoko opcja, standardowy na dwóch, nie ma co kombinować. No i sprawdźmy, co tutaj będzie. Tu jest nawet Talon Knife za 22,5 tysiąca złotych, więc grubo, ale jest 0,02%, więc no szanse znikome. Oj, dostał Manowara, o kurwa, dobra, to jest chyba GG. Mogłem dać underdoga, no kurwa. Dobra, przejebane, przejebane. Fajny profit był tutaj, 7 stówek. Dołączymy sobie, albo nie, zrobimy jeszcze raz bitewkę. Jeszcze raz trzeba zaryzykować, ale teraz myślę, że zrobimy Snipers Case'a 5 sztuk, standardowy na dwóch, bitwa za 1050 zł. No fajnie, aby teraz to wygrać, bo mieliśmy czwóreczkę na samym początku. Mamy już 900 zł. Dobra, Emily dostaje Dragonfire'a za 4 stówki na sam start. Kiepściutko. Tutaj dostajemy to samo, choć u mnie leciutko lepszy stan. Okej, chyba teraz go wyprzedzę. Tak jest. Dobra, już bitewka jest na plusie. Teraz tylko, żeby to wygrać. O kurwa, dobra, GG. Ja pierdolę, 40 zł różnicy. Dobra, dołączymy sobie tutaj. Trochę ryzykownie, sprawdźmy. Z pierwszej, no nic ciekawego. Druga daje nam, oj, dostał, o kurwa, dobra. GG, słuchajcie. Szybki będzie ten odcinek. Nie sądziłem, że aż tak szybki. Może teraz coś się zmieni, ale nie zmienia się nic. No kiepścizna, szczerze mówiąc, kiepścizna. Ale wiecie, że ja mam coś jeszcze w ekwipunku. Dobra, sprzedałem sobie 3 skinki, mamy 2100. Trzeba zrobić teraz all-ina. Musimy wrócić do tego, co było na samym początku, więc damy sobie 3 razy Sniper Case, raz Radiation, Anarchy też 3 razy i może dopchamy to Lunar Case'em. Damy jeszcze Frostbite'a, idealnie 2100, standardowy na dwóch. Jak teraz to przegramy, więcej już tutaj nic nie sprzedaję, zostawię sobie na jutro to, co mam w ekwipunku, nie będziemy kończyć. No dobra, z pierwszej leci tutaj dla niego, dla Isamu Emerald za 150 zł, Factory New, fajny skin, ale szczerze, kto gra Scarem? No chyba nikt. Dobra, druga, no tutaj powiem wam, że Sniper's Case się zbytnio nie popisał. Jedna skrzyneczka Radiation, która też się nie popisała. Jeszcze jemu dała, kurwa, MK za 200 zł. Teraz Anarchii.
No różnica, szczerze mówiąc, nie jest taka duża między nami i teraz chyba go wyprzedzam. Tak jest, ale to jest tylko 25 zł, więc jeszcze się nie cieszę, bo łatwo to przebić. No właśnie, w taki sposób. Uwaga, o to będzie drogie. Stalker jest drogi, ale szkoda, że well worn. Dobra, ej, mamy 20 zł różnicy, to jest też drogie. 200? 200, zajebiście, dobra. Odbijamy się powoli. Ale pamiętajcie, że bitwa dopiero teraz jest na plusie, została ostatnia skrzynka, więc okej, proszę Cię Factory New. Minimal wear, 3 stóweczki, mamy 2,5 tysiąca. Dobra, ja sobie to zostawię na jutro. Pamiętajcie o kodzie Bartones, który Wam daje 10% bonusu do wpłaty. Przykładowo sobie wpłacacie stóweczkę, dostajecie dychę za darmo, plus tutaj 5000 prawie punktów, które sobie możecie wymienić na skiny. Przykładowo ja ich mam 27 900, sobie sprzedam 27 978 i za darmo dostaję MK za 125 zł. Pamiętajcie też, że jak wpłacicie przynajmniej dyszkę z moim kodem, to jesteście w giveawayu na te trzy piękne skinki. Chyba sobie wpłacicie więcej, wtedy macie więcej procent szans na wygraną, ale to już jak chcecie, więc powodzenia i co? Dzięki za oglądanie, widzimy się jutro, cześć!